Hej, cześć, witajcie, jestem Erykusgaming, dzisiaj sobie gramy w The Long Drive'a, to jest kolejny odcinek. Tak jak pamiętacie, w, na, w poprzednim straciliśmy mój zapis. Niestety, yy, z powodu takiego, że no, samochód nam nie chciał ruszyć, więc no, <laughs> więc go teraz nie mam. I tak gramy od nowa, nie? I teraz mamy samochód, który jest giga fajny, bo mamy dużo miejsca. Aż sobie zrobię z nim zdjęcie. A piesek będzie na dachu. Zrobię zdjęcie, tylko to zamknijmy. I idealnie, widzowie. Czyli, że to bierzemy, ekwipujemy, to cyk. Mm. To jest do motorynki jakiejś. A idź pan, nie bawię się tym. <laughs> Tu są jakieś papierosy. Ja już w głowie mam dosłownie tą piosenkę, nie? Co to? Musimy się nawodnić. Yy, tego nie będziecie mogli widzieć. Kurde, jasna, cia, jasna, ciasna. Yy, tak. Niestety. Wiecie, co musiałem zrobić, tak? No to... O Jezu! Co się dzieje? Kiełbasek jeszcze nie jem. Musimy wsiąść. Zbliżyć do siebie. I zobaczyć. No i kolejne jakieś papierosy. Ej. Ja nie chcę papierosów. Wywalaj. A amunicja się przyda. Ale ją to już tu odkładam.
Nie mam amunicji. Świetnie. Idziemy do dołu, bo teraz sobie dałem... Nie. <gasps> Rzadkie! Rzadkie zjawisko! Widzowie, mamy karalucha. Hmm. Diesla. Dobra, weź. Niech będzie już. Siup. Pinger. Mmm, chyba wiecie, co to jest. Bierzemy. No jak nie będzie to pić, no to wiecie. Sposoby, nie? O Jezu! Jakżem przyspieszył. O, mamy kolejną zaczepkę. A, zaczepiamy. I spróbujmy odświeżyć nasze autko. Psikamy. Psiku, psiku, psik. Chyba to nie działa. To już chyba nie da rady. No i kurde. Mm. Okej. Okay. To wszystko, wszystko potrzebne bierzemy oczywiście na tyły. Czekajcie, widzowie, muszę, muszę, musiałem sprawdzić, ile już film trwa. O, kolejne. My, widzowie, mamy dużo zawieszek. Jesteśmy zawieszkowcy. <laughs> Nie pytajcie, widzowie, dlaczego akurat tak. Dobra, tak. Cyk. Szuramy. Żeby tą jakąś zardzewiałość usunąć. Będzie to czyściutkie, widzowie. O! To też trzeba tak trochę wyszurać. No coś, coś nie chce się wyszurać. Nie wiadomo dlaczego.
Okej, widzowie. Czyściutkie jak nie wiem co. Jeszcze tu trzeba. Hop, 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 hop. Tu, tu, tu. Jezu. Jakie zardzewiałe widzowie. Żebyście to widzieli. To jest jeszcze bardziej zardzewiałe. Chyba popsułem to. Już się skończyło już. Tak. Zobaczcie. Co zrobiłem. Wyszurałem. To już jest jakaś szpachla. O! Jesteśmy pełni. A sobie odkładamy tu. Przepraszam widzowie, że to akurat musi być to, ale niestety takie życie. Sztaba złota, oczywiście, że do środka. O, spadła. Czy to... Nie, widzowie, ja nie, ja nie chcę być taki, ale no. Pić coś trzeba. Prawda? Prawda. Weźmy sobie naszego jedynego towarzysza. W piwnicy jest jeszcze jeden, ale jego nie chcemy. No to by była jakaś kurde dziewczyna z wiecie czym. I to będzie nasz jedyny towarzysz. Towarzyszu! Jeszcze jest butelkę. A. W sumie nawet fajne, jak zniszczył butelkę. Przyda się. Do walek. Do walek. Do, do walki jakiejś. Niech sobie tu siedzi. Ja jeszcze wsiądę i wejdę szybko na górę. Kolejny spryskiwacz. Co to? <gasps> To jest wąż! On jest gigaczaderski. Ej, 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 ej. No kurde. Ej, halo! Ej! Puścić mnie nie chce! Widzowie! O! O! To jest jakieś mięcho. Utknąłem aż, widzowie. Utknąłem w tym. To była klątwa. To rzucamy sobie.
Tu. Siup. Gąbeczki też na dół. Siup. Będziemy szurać w tym. Teraz pyk, cyk, siup, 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 siup. Możemy to na błysk. Jeszcze bardziej. Już jest na błysk. Muszę to puścić, bo inaczej bym spryskiwał podczas właśnie tego. Trzeba też idealnie, widzowie, idealnie. Zamykamy. I jeszcze bym coś tu sprawdził. Ale już dziesięć minut tu siedzimy, widzowie. Trochę za długo. Ale wiadomo. Nie. Dobra. Jeszcze jedną gąbeczkę, która akurat się przyda. Do. Można to jeszcze wyszurać? Żeby było jeszcze czystsze? Nie? Już? Koniec? Dobra. To myjemy, żeby to było czyściutkie, jak nie wiem co. <clears throat> Widzieliście jak szybko? Tego to już tak nie mogę, ale mam plan, jak to zrobić. Zdejmujemy to. Zdejmujemy koło. Wyjmujemy to. Siup. E. Coś się, coś, coś się nie myje, widzowie. Ciekawe dlaczego. Siup.
Ej, ej, nie, mój piesek. Piesek mój, nie. A, stój. Niech będzie chociaż ten pies tu. No i chyba zakończamy ten film, bo no, nic nie zrobiliśmy tu. Lepiej wam tego nie będę już pokazywać. Wolę nie. No to co, widzimy się w następnym odcinku. Bajo jajo.